To coś, e, taką anegdotę odnośnie mojego imienia. E, życie mnie tak pokierowało, że w pewnym okresie, kiedy skończyłem karierę już tą ziem, nie, ziemską to tak, ziemską, ale w tym sensie, że artystyczną.
Ziemską.
Bo tam wcześniej, nagry, wcześniej nagrywałem piosenki, chciałem być, tak, nie chciałem, bo myśla, wydawało mi się, że bycie artystą to jest takie yy, yy, nic nie robienie i, i kasę leci.
Tak, no artysty, tak, tak. Śpiewałeś i kasa leci. <laughs>
Rzeczywistość jest w ogóle całkiem inna, ale to jest jakby temat na odrębne, odrębne spotkanie.
Tak.
W każdym razie do czego piję, o. Też to jest dobre powiedzonko, nie?
Tak.
Yy, do mojego imienia, bo ja wyjechałem właśnie po, po tej pseudo mojej karierze, wyjechałem do Anglii. Za, za, to się mówi za chlebem.
Za chlebem, tak.
Bo to była taka sytuacja, że jakby tutaj mnie już nic nie trzymało, bo się okazało, że też kolejny związek mi się nie ułożył. Jak to związek, nie? To też jest już, tak, byłem związany i pragnąłem się rozwiązać, więc wyjechałem do Anglii i tam y, znalazłem pracę.
Tak, związek.
I w pracy się przedstawiam. Oni się pytają, jak masz na imię, nie? Ja mówię, Maciek. Oni, Magic.
Mecik, tak.
Zrozum- słyszysz to, nie?
Mecik, tak.
Jak? A ja mówię, no Maciek. A, Magic.
<laughs> Magic.
No i oni, i oni się mnie pytają, czy ja lubię swoje imię, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> Ja się śmiałem. No, jestem Magiciem. To taka anegdotka, no nie wiem czy...
A mnie w Ameryce wywoływano, jak ja szedłem do urzędu, mister Natch, Roman Natch.
Ja miałem ksywę Magic właśnie. O. A, Magic.
A jak to była Portorykanka albo Meksykanka, Romano Noche, Romano Noche.
<laughs> To jest fajne słowo.